20 sierpnia o godzinie 17 rozpocznie się pierwsza część 23. Herbertiady, czyli ogólnopolskiego przeglądu twórczości Zbigniewa Herberta. Otworzy go emisja archiwalnego wywiadu udzielonego Rafałowi Janowi Porzezińskiemu i Monice Białek przez siostrę Zbigniewa Herberta, Halinę Herbert-Żebrowską, która była wieloletnim przyjacielem Herbertiady. W artystycznej odsłonie wydarzenia widzowie zobaczą premierowy spektakl muzyczny w wykonaniu artystów Teatru Muzycznego imienia Danuty Banuszkowej w Gdyni pod tytułem Co mówi nam pan Cogito? Spektakl w reżyserii Bernarda Szyca jest próbą odpowiedzi na pytanie, co chciałby powiedzieć nam dzisiaj pan Cogito, myśliciel i baczny obserwator świata zanurzonego w nie tylko antycznym świecie wartości ponadczasowych, takich jak godność, prawość, miłość, wierność czy odwaga. Na koncert złożą się piosenki do słów Zbigniewa Herberta, skomponowane m.in. przez Stanisława Radwana, Waldemara Koperkiewicza i Przemysława Gintrowskiego. Sierpniową Herbertiadę poprowadzi aktor Marcin Kwaśny. Organizatorem jest Stowarzyszenie Katolicka Inicjatywa Kulturalna.